Ry. Jo siemano, z tej strony Kuwiktorek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym, znaczy kolejnym, sorry, pierwszym filmie na moim kanale. No proszę, dajcie mi lajka, subika. Na 50 subów specjal będzie, a ze mną jest specjalny gość Olek, którego jako pierwszego poznacie, więc przywitaj się, Olek. Więc tak, tak jak mówiłem, na 50 subów jest specjal, pierwszy film, no to wiecie, jaki jest z Fortnite'a, jakby ktoś nie wiedział, to mówię. No, stworzymy na pewno swój serwer Minecraft, więc będzie dużo filmów też z Minecrafta, minigierki, no tyle wam powiem, że mam zaplanowane, więc mam nadzieję, że mnie zasubskrybujecie, bo nie będziecie tego żałować, będą fajne kontenty, więc no, zapraszam was do oglądania. Więc tak. Olek, dokładnie już wam mówię, na 500 subów Olek zakłada swój kanał na YouTubie, więc polecam, tak żeśmy się umówili na 500 subów, prawda, Olek?
Tak. No, zakładam swój kanał na 500 subów.
Więc zakłada swój kanał na YouTubie, więc no polecam subskrybować, a my co, no zaczynamy przedstawienie.
<laughs>
O. A, i w ogóle tak, kolejny specjal, czyli specjal na 50 subów, no to może jakaś pioseneczka wleci, zrobię.
Gdzie lecimy?
Nie wiem. Ale dobra, nieważne. W każdym bądź razie, widzowie, na 1500 subów to już jest potwierdzone. Robię konkurs o... Ile jest to kosztuje najtańsze? Czekaj. Robię tam konkurs. Konkurs, kurde. No po prostu robię konkurs o fałdolce. Kwota, zobacz, dam wam w następnym filmie. Mam... Kurde, zapomniałem jak... Ile one kosztują najtańsze fałdolce?
Jakieś 36 zł?
A ile ich jest?
1000.
No to tak, robimy konkurs o 1000 fałdolców, czyli rozdaję wam 40 zł PSC, czyli Payset Carda. Więc polecam na 1500 subów. W sensie możecie to wydać na to chcecie, ale bardziej to jest do Fortnite'a związane, nie wiem. Więc zróbcie sobie z tym co chcecie. A, na... Tak mówiłem, 150, znaczy 150, 50 subów leci pioseneczka. Przepraszam, że się tak przejęzyczam, ale to jest mój pierwszy film i się trochę nie stresuję, ale dobra, nieważne, bo też skupiam się na grze i myślę w sumie grą. Więc to tak mówię, na 50 subów latuje pioseneczka, na 500 subów Olek tworzy swój nowy kanał na YouTubie, a na 1500 subów to już leci Payset Card, więc nie wiem.
Może nawet Olek w tym udział wziąć. Mogę ja tak naprawdę na innym koncie, ale nie będę tego robił, bo to mogę dostać farta i tak naprawdę tak byście wy nic nie wygrali, więc no. No i co? No na razie lecimy, tylko nasz cel to jest 50 subów. Na 50 subów wlatuje pioseneczka. Więc no.
I ja zakładam swój kanał.
Tak, no na 500 subów dopiero, więc no. Jest co subskrybować, widzowie, chodź Olek na ten dom, gdzie jest safe, nie? Dobra, więc no. Trzeba się teraz skupić, widzowie, na grze.
O, ty tam Dixonie Rudzy.
No Olek. Ej, Olek, no kurde!
Co dostałeś?
PMA, znaczy PMA. Zabrałeś mi, chłopie, Skara, to jest po pierwsze.
Ale co dostałeś?
Dasz mi tą pompę?
To mi wypadło.
O, ty masz PMA?
Aha.
No to super.
Ale dam ci go.
No to dobra. No i miałem tego bo ja miałem...
Ale ja biorę to.
A dasz mi, jak masz pompę, jak... Daj mi pompę i ten. O, snajpa, widzowie. A, to jest Scar, to jest ten.
Jest.
Ja wolę PMA. Daj mi, Olek, ammo do pompy.
Do pompy nie mam. Znaczy, no dobra. Podzielę się. Masz.
Dzięki. Dobra, więc lecimy, Olek, dawaj, trzeba to obrabować. Tutaj tą miejscówę. Sorry, to ja jakby co.
Ok. Ale ja szukam jakichś właśnie prezentów, bo tutaj tylko raz mi się zdarzyło, że tutaj nie ma żadnego. Że liczę, że teraz będzie. Ale chyba nie ma.
To jakiś typa chyba słyszałem. Ty otwierałeś drzwi, czy kto?
Nie, ja już chodzę jakby. Ja jestem tu, no.
Dobra, mam biga, widzowie, więc... Dobra, Olek, chyba spadamy stąd, nie?
Ja od... No, możemy w sumie.
Tu tylko się opyla, widzowie, leczyć po save, więc jakby co gramy rankę. Jakbyście się pytali, jaką mam rangę, to platynka 1 i tam chyba ponad 50%. Więc może jak wygramy, to bijemy platynkę 2, więc...
No będzie ciężko wygrać.
No będzie ciężko, on ma platynkę 3. W sensie mi za bardzo sobie na randze nie zależy. Bardziej Olkowi zależy, takiemu mojemu koledze, ale
No ja w tamtym sezonie miałem już elitę, nie wiem, 30%. Ale w tamtym sezonie podobno się dużo łatwiej rangę wbijało, także no.
podobno, więc widzowie, to nie jest prawda, więc...
No tak, żeśmy po prostu słyszeli.
Tak.
A, i w ogóle tak. W opisie będzie nazwa do mojego TikToka. Się zrobię z mojego konta, po prostu będzie do mojego TikToka, no.
Chodź, Wiktor.
Mam po prostu fazę na jedną rzecz.
O, masz.
Co to jest akacz?
No to ten karabin jakiś, nie wiem.
Nie, ja wolę PMA, Olek.
Ok.
No i okej.
Nie wiedziałem, że ze skrzynki mogą lecieć prezenty.
Serio?
Ty wiedziałeś?
Tak. Bo mi tylko ze skrzynek dropę. Normalnie nigdy mi się nie zdarzyło.
Ja tylko na podłodze znajduję. Pierwszy raz widzę.
Mi się... Ojojoj, widzowie, mam snajpereczkę. Rzeczy, której jestem najlepszy. W sensie, bo mamy takie jedno trio, widzowie, więc mogę wam tyle zdradzić, że z naszego trio jestem najlepszy snajperki.
No to prawda. Jeszcze będą filmy właśnie z trio. Chyba.
No, ale na
Na razie nie.
razie nie, bo
Nie. Bo nie.
mamy takie malutkie problemiksy, można powiedzieć, że...
Nie!
Co masz typów jakie?
Drzewa mi rozdupiło to gówno niebieskie.
Ten automat?
Tak.
Serio? Dobra, widzowie, ja wykupuję tam
Ja sobie robię.
A
O, ja mam już nie.
tymi autami się chłopie tak dziwnie jeździ na sezonie.
No niestety.
W tamtym tam były gdzie Mega City, co nie? Widzowie, nie wiem, czy już pamiętacie, czy...
Nie wiem, ja sobie kupiłem tyle tego i patrz, poradnik. Wiktor, chodź, patrz. Jak masz takie gówno niebieskie, widzisz, co ja mam w ręce?
A wiem, ja wiem, co to jest. I wtedy można od automata, widzowie, golda zarobić.
Ja sobie właśnie to robię, już mam full golda. O, ty
A w sensie ja mam cały czas...
Ej, oddasz big...
Dobra, Olek, wsiadaj, lecimy ten.
No! Kurde. Oddasz biga? Please.
A ty chcesz, no to masz. Dobra, widzowie, więc lecimy teraz, już wam powiem na jaką miejscówkę.
Ja sobie...
Śmierzyce Sady. Śmierzyce Sady, dobra.
<laughs>
Wsiadaj, nie gadaj.
Czekaj, no daj mi wyślurbać mojego ślurba.
No co jest?
Ja bym na amulet, nikt amuletu nie zabrał.
A gdzie to jest? Zaznacz.
Lecimy na tych borowiczków.
Nie.
Nie wylecę.
Czekaj.
Lecę bokiem jak BM. Dobra, ci ludzie są na stówę jacyś słabi, jak oni się tam nawet nie budują, chyba. A, bo chcą zawalić.
Jak na razie to Olek ma 0 killi, przypominam ci. O, w mordę. Chodźmy na ten dach najpierw tego doma.
No oni są tutaj, na kucaka, na kucaka. Na kucaka.
Chodź na dach. Ja ze snajpy tam, na W. Zabiłeś?
Dead dwójka.
Dobra, widzę typa. Widzę duo.
No, gdzie?
Pomóż, pomóż, typa mam. Tutaj. Leży.
Nice. Ze snajpy?
Tak.
Nice.
O, Olek, masz wolną niebieską.
A tu jest.
Dobra, widzowie.
Staje laser.
Pomóc ci?
On tam gdzieś jest.
On tam gdzieś.
I w środku domu jest też jeden. Nie wiem, do sejfu nie pójdziemy.
Nie, dopiero chłopie dwie osoby wybiliśmy. To nawet nie...
Tam jest, tam jest.
Gdzie?
100, 105. Podjazd, podjazd, podjazd.
Odjechał autem.
Ja, ale borowiczek.
G-klasą odjechał. Dobra, chłopie, ja cię tam chronię.
Dobra, ale snajpa jest taka OP, że nie wiem. Dobra, go ten, go ten.
Czekaj, ja sobie biga.
Taktykę, jak robimy taką taktykę, to ze snajpy ja podjeżdżam.
Okej, widzicie, widzowie, na razie nam bardzo dobrze idzie.
No.
No co, no ja się nie spodziewam.
Jak coś, to ja idę do sejfu, czekam. Go do mnie, go do mnie. Ja jestem w sejfie. Chodź tu.
Otwarty był?
To jest snajpa? Nie, to jest jakiś karabin.
Mogę wziąć stąd broń?
No. Masz.
Okej, to jest epicka. Ej, ej, jest ta snajpa z innym celownikiem takim powiększającym?
Oraj, oraj.
Mamy medalion.
No mamy, ja mam medalion.
Ej, Olek, strefa.
Mam medalion, mityk karabin, fioletową pompę, niebieską snajpę, trzy apteczki, trzy bigi.
A masz tą snajpę z takim celownikiem, co powiększa?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Takim innym celownikiem, co powiększającym.
Nie wiem, nie wiem, mam taką, zobacz se.
Czekaj, na razie strefa jest.
A. Nie, nie chcę się podnieść. O, dobra.
Typ jakiś?
Nie, niechcący strzeliłem.
Chłopie, nie strasz.
Misklik.
Ej, najgorzej jest, jak cię wytropi snajper, za jakiegoś drzewa. To jest, widzowie, najgorsze, co może być.
No. W ogóle ja dałem typowi, zabiłem dwóch. Nie, no dwóch. Bo jednego boss zabił, a ja go dobiłem. I mam zadanie, żeby zadać przeciwnikom obrażenia. I mam 0 na 200. To nie wiem czemu.
Co? Dobra, jesteśmy. To pokaż, jaką masz z celownikiem.
No.
O, z takim chcę właśnie. O.
Typ jest nad nami.
Dobra, to uciekaj do strefy.
Chodź tu.
Aha.
Jezu, tryhard walony.
Dobra, Olek, to ja już ginę. Tylko że dasz mi radę jakoś uleczyć, widzowie. No jest ciężko, no.
Ale tryhard.
Tyle wam powiem, widzowie. Olek, totalny tryhard. Dawaj.
O, ja pie...
Dobrze są? Weź mnie do tego boksa. No. Dobra, widzowie.
Ja, ej, jak on nie umarł?
12.
Ja, chyba.
miejsce i dwa fragi.
Ej, gdyby... Dobra, teraz idziemy na boksy, czy jeszcze jedno?
No jeszcze jedna, no.
A ten typ ci dał snajpę w łeb.
Mhm. Znaczy w sensie no-scope'a mi dał.
Jak nóż, a.
No poszłem 8% do góry, no to widzowie, to nie jest dużo. Bez graby jeszcze raz.
No.
Więc no. Więc ja nie wiem, pamiętajcie, na 50 subów robię nutkę. Ja nie wiem, jak ja to zrobię. No, nie wiem po prostu. Nie mam pojęcia, widzowie, jak to zrobię, ale coś się zrobi na pewno. No coś się zrobi, widzowie.
O czym?
Nie wiem. No po prostu będzie nutka, no. Jezus. Przepraszam, widzowie, za to.
Ja bym dał radę może z tą piłkarą, znaczy na spokojnie, ale tam był taki jeszcze prezent. I kurde, ja go walnąłem i myślałem, że on umarł. No bo widziałem go, jak sobie leży, kurde, i leży. A ten typ go by nie zdążył uleczyć, a jakoś go, kurde, uleczył.
Co?
Nie wiem.
I co? I nagle tak w 2 sekundy uleczył go. No to
To nie ma sensu. Nie, jak?
w ogóle nie ma sensu.
Dobra, teraz ja bym poleciał może gdzieś bardziej tak.
Nie, dawaj to samo, fajnie było. Nie ma co lecieć, chłopie, tam gdzie jest dużo osób. Albo dobra, dawaj, lecimy tam gdzieś indziej, bo chłopie tak, bo my pół meczu spędziliśmy, nie, nie tam. Bo my pół meczu spędziliśmy tu, potem poszliśmy tutaj, więc dawaj tu może pójdźmy. I stąd szybko tutaj, gdzie zaznaczyłem ja, później stąd pójdziemy tutaj i stąd tam.
Gdzie? Czekaj. Nie no. Dobra. Ja bym stąd poszedł tu. No bo tam jest mityk pompa, to moja. Jakby ja z mityk pompą, jak graliśmy z jeszcze jedną osobą, ty wiesz jaką, to wygraliśmy wina na rankingowych.
No ale wiesz, no byśmy musieli od razu tam polecieć, bo chłopie, wiesz. Chyba że lecimy tam na safe. Dobra, chodź tam może.
Gdzie? Nie, ja tutaj. Nie.
Chyba że pójdę sam na safe.
Dobra, jak wypadnie pompa, to mi dajesz. Uhuhu. Zwykłej skrzynki fiolet pompa. Znaczy fiolet to fioletowy skar.
Co jest? Tyfy, ja nigdy nie wiem, gdzie są te skrzynki.
Dobra, widzowie, my żeśmy trochę zaryzykowali z Olkiem.
Tutaj mnie.
No to już mam typa, no to super, jeżeli nie mogę podnieść broni. Nie, dobra. To nie ma sensu takie granie, bo ja nie mogłem broni podnieść, a ja to broni.
O, no to.
Gość ma już 3 fragi. Gość ma 3 fragi. Na razie 2, ja jestem tak jakby jego trzecim. Chyba że zdążysz mnie jakoś uleczyć, ale wątpię.
On jest dobry?
No. Dobra, to już jest po mnie.
Tak?
On mnie rzuca, no.
Oni...
No, w sensie on ma już 3 fragi. On jakieś duo rozwalił i mnie.
No to dobry jest.
O, to jest ten.
No to zarąbiście.
A nie, jednego ma.
A dwóch ich było.
Dobra, nie wiem, widzowie.
Dragolowy.
To był taki szybki filmik, no. No co powiedzieć, no nie wyszło nam jakoś super dobrze, no. Ale zagramy specjalnie dla was boksy. Specjalnie dla was, no. Nie pokazaliśmy naszego talentu, no. Na rankedach, więc pokażemy nasze talenty.
Bo my mamy tak, że na grze normalnej Battle Royale albo Rankedach jesteśmy słabi, ale na boksach jesteśmy już na pewno lepsi.
No w sumie na boksach to jesteśmy <laughs> ciężcy do pokonania, więc no. No co, no, nie wiem, co powiedzieć.
Dobra, teraz dam normalne boksy, a nie jakieś
Najnormalniejsze boksy, no i co, widzowie, no. Zagramy sobie boks, nie wiem, jakieś 5 minut. No, jakieś 5 minut zagramy i co, no i będziemy kończyć, no.
No.
Pamiętajcie, na 50 subów wlatuje nutka. To jest nasz cel, 50 subów, nutka, widzowie.
Jak będziemy widzieć...
Będziecie mieli w opisie mojego TikToka, udostępniajcie, pamiętajcie, udostępniajcie mój film, link do filma i mojego TikToka, żeby szybciej być, im szybciej wiecie 50 subów, to pamiętajcie, że będzie nutka, to jest pierwsze, że będzie nutka, a na 500 subów, no szybciej założę kanał w takim razie sobie Olek, a na 1500 subów rozdaję 500 karda, więc polecam. Naprawdę, widzowie, polecam. No polecam.
Pamiętajcie, że jak będziemy widzieć, że dużo osób nas ogląda, to będziemy częściej filmy nagrywać.
No, ale raczej tak będziemy, tak częściej nagrywać będziemy, nie?
No tak.
No.
Na. A jestem upop.
<laughs> Znowu musisz umrzeć, bo mnie nie ma.
Aha! A ja podjeżdżam ciebie.
<laughs> Dobra. Zdedaj.
O, no, ach, nie mogłem chodzić. Ej, co? Czemu jak ja klikam schody, to mi się postawia? Okej. Bug jakiś. Dobra. A, patrz. <laughs> Czemu mi to zabrało nagle 16 HP? Dobra, nie wiem widzowie jak wy, ale no po prostu wbijmy te 50 subów. Zobaczymy też tam, jak to sam zobaczyć, jak mi ta nutka pójdzie. Mam nadzieję, że nie jakoś źle, super.
Dobra, ja teraz jestem dosyć bardziej
Więc widzowie, no tyle wam powiem, że okej, okay, mam boksa już sobie. To ja nie wiem. Okej. Oki stoki poki.
Ja pierdzielę.
Gdzie jest oki? Ej. Widzowie.
Dobra, box.
Oho! Miałem legendarnego spata. Widzowie, oki, stoki, poki. Patrzę, gdzie jest oki. 100 tysięcy polskich złotych. Pamiętajcie. Piosenkę, nie wiem jakoś nazwę. Jakoś nazwę, no.
Na pewno jakoś. Nie.
Nie mam pomysłu, widzowie, na razie. Bo no, raz w życiu robiłem piosenkę z moim kolegą. No, kolegą.
Ale żeś mi dał. Oki, ktoki.
Okej.
Dobra. O, ale mi teraz dałeś.
No, to była teraz, widzowie, klasyka. Ej, widzowie, ja takie coś mam czasami. Ja dobrze gram boksy albo 1 na 1, ale czasami mam tak, że jak gram trio, to ja totalnie nie umiem grać. Totalnie, wywalam się za zero. Nie wiem czemu, ale często mi się to zdarza. Na przykład jak gram w dwójki, to jeszcze mi idzie ok, ale jak gram już ok, solo.
O Jezus.
O! Ale dostał widzowie lutę. Tego to się nie spodziewał. Polecam widzowie. A! I zapomniałbym. Najważniejszego. Najważniejszego. Bo ja powiedziałem 50 subów. No ja czemu powiedziałem 50 subów? Ja powiedziałem tak. Przepraszam. Na 25 subów miałem powiedzieć, a nie na 50. Na 25 subów będzie można zagrać.
Dobra, teraz Shitona robię.
Będzie można zagrać. O kurde, walił się. Będzie można zagrać ze mną. Więc no, na 25 subików. Okej, no to jest takie.
No ja
Ej, widzowie, nie idzie chyba. Ała! Widzowie, się walłem niechcący. O biurko.
No ja mam, bo
Dobra, na 25 subów, widzowie, podsumowanie. Na 25 subów i mogę zagrać z wami. Z wami. Będzie live pewnie na TikToku. Będzie live na TikToku. Będzie można ze mną zagrać. Na 50 subów wlatuje nutka. Na 500 subów wlatuje Olka nowe konto na YouTubie. A na 1500 subów, tak miałem mówić, no rozdaję Payslip Carda. Więc no co mam powiedzieć.
Przynajmniej.
Okej, jestem w dupie, bo nie...
Dobra, teraz umrzesz.
Aj, no ale wiesz, że się rozgadałem. No to tak. No to co widzowie, no zagramy ostatnie dwie rundki i to będzie koniec. No. Ostatnie dwie rundki, bo miała być 5 minutek, 5 minutek minęło. No co mam powiedzieć, mogę wam, no. No
Ja tak właśnie średnio.
po prostu jakie sukcesy zdobędziemy, no to takie będziemy mieli. Co?
No to tak.
No chłopie, się przygotowałem. Okej. Oho, dobra. Widzowie.
Jeszcze jedno.
Tak, jeszcze jedna, miałem powiedzieć. Ostateczna rundka i proszę, osiągnijmy ten sukces. 50 subów, bo ja 25 możecie zagrać ze mną, no. Będzie można, ale wiecie co ja bym wolał? Najpierw wiecie co ja bym wolał zrobić? 50 subów, bo ja chcę sam... Jezus, widzowie, jestem jak... Ja nie...
Dobra, dam minutę, okej. Widzowie, to by było na tyle. Jeżeli chcecie kolejny filmik, to po pierwsze, musi być minimum pod filmikiem 8 łapek w górę, wie, taka dziwna liczba. 8 łapek w górę i wlatuje kolejny filmik. Od razu, nawet jak to dziś będzie, wlatuje filmik z Fortnite'a jeszcze jeden, a następny filmik wleci z Minecrafta, więc co? Trzymajcie się, no i